3 maja 2021 roku, oddział 405C. Proszę Państwa, pomimo tego, że leśniczym jest już tutaj inna osoba, to to, co pokazuje, to pozostałość bohaterskiej działalności poprzednika, pana leśniczego Krzysztofa Czachura, którego to przez całe lata w jego gospodarce nadzorował inżynier nadzoru obecny pan Darek. Proszę bardzo, to są pozostałości po rębni, którą to leśniczy wykonał. No, trudno się dziwić obecnemu leśniczemu, żeby zdołał wszystko posprzątać, zresztą w końcu nie po to tutaj został sprowadzony, powołany, żeby uprzątał dziadostwo po poprzedniku. Proszę Państwa, to jest wierzchołek gruby na 25 cm, brzozowy. Tak? Tutaj, moi Państwo, jest wejście do gniazda. Wejście do gniazda, które zostało w ten sposób zdeptane wiele lat temu. Proszę zobaczyć, tutaj przerosła przez to wszystko taka już czereśnia wysoka na tyle o. Jak widzimy, jest to przerośnięte jeżyną. To wejście do gniazda jest bardzo stare. Proszę Państwa, płot, który chronił, miał zawartość w jego obrębie, czyli w tym przypadku dęba, nie chronił niczego. Proszę Państwa, bo leśniczy miał to, że tak powiem, gdzieś. I kończy się zawartość gniazda w postaci dęba. Rozpoczyna się, proszę Państwa, zawartość gniazda w postaci jeżyny. To wszystko, co pokazuję, to tylko i wyłącznie jeżyna. Pomimo tego, że na 90% tego gniazda nie ma, proszę Państwa, nic oprócz jeżyny i kęp czarnego bzu, to jak widzimy tam dalej, uznano to gniazdo za odnowione i tym samym pozwolono leśniczemu w roku ubiegłym na kontynuację, proszę Państwa, przebudowy tego drzewostanu i wycinkę kolejnych gniazd. Proszę popatrzeć i popodziwiać. Tutaj, jak powiedziałem, nie ma niczego. Nie bardzo mam chęć tam głęboko wchodzić, bo kolczasta ta jeżyna, to nawet malina, proszę Państwa, jest. Proszę bardzo, proszę bardzo. Wejdźmy. Skoro już tak gadamy, to wejdźmy. Gniazdo. Dość spore. Może 15-20 arowe. Proszę bardzo. Nie ma nic, ani jednego dęba. Rośnie w to miejsce czarny bez, który jest zresztą rośliną tutaj częstą na gniazdach u leśniczego Czachura. Tam, gdzie w tej chwili patrzy kamera, za tym czarnym bzem pod całym lasem jest kilka sztuk dęba, może 20. Tutaj, gdzie patrzymy, nie ma nic. Jest tylko jeżyna. Pomimo tego, proszę Państwa, leśniczy płacił tutaj za różnego rodzaju zabiegi hodowlane, czyszczenia, pielęgnacje.
Tak jak powiedziałem, rzecz dotyczy działalności poprzednika, proszę Państwa, nie ma nic wspólnego z obecną tutaj ekipą, która w tym leśnictwie gospodaruje w tej chwili, z obecnym leśniczym, czy też podleśniczym. To są, proszę Państwa, efekty pracy byłego już leśniczego i byłego już podleśniczego, bo podleśniczy też, proszę Państwa, się wyniósł stąd gdzieś, tylko z tym, że ten to na własną prośbę gdzieś tam w inne strony. A podobny bohater, jeśli chodzi o działania w lesie, jak jego promotor leśniczy. Proszę bardzo. Wychodzimy z powrotem z gniazda, żeby nie było wątpliwości, dyskusji, że może się Fania czepia kolejnego już leśniczego. To tyczy spraw dawnych. Spraw, proszę Państwa, leśniczego Czachura. Cały ten bajzer w środku, te wszystkie wałki, proszę Państwa, metrowe i inne, to też sprawa leśniczego Czachura. Orkę też wykrywał leśniczy Czachur. No trudno się dziwić, żeby teraz obecny leśniczy brał na plecy te wałki i znosił. Tak? Dobrze, idźmy dalej. Po prawej mijamy owo straszne gniazdo, na którym nic nie rośnie. Teraz popatrzmy, co to w stercie tutaj zgromadzono za drewno. Proszę zobaczyć. Tutaj, proszę Państwa, w tej stercie drewna jest przynajmniej dwa stosy, może więcej grubizny osikowej, brzozowej, bo jak może będzie widać, miarka gdzieś mi się zapodziała. Proszę Państwa, to jest 20 centymetrów ma długości gdzieś trzonek jak od tego noża. To są takie mniej więcej tutaj wałki, kawałki. No może nie ma 20, może ma 18, tak? Proszę bardzo, proszę popatrzcie. O, choćby tutaj. Nie ma tego jak wbić, jak zabić. Może tak to zrobimy. O, proszę. Proszę bardzo. O, tak to wygląda. O. Takie tutaj drewno sobie zostało, tak? Dwa stosy. Może nie będzie, może będzie. Już nie chodzi o to, ale dobra. Idźmy z tego miejsca. Idźmy dalej w inną część tego też wydzielenia, nie w inną część lasu. Proszę Państwa, kolejne gniazdo, które tutaj leśniczy wypromował. To, co widzimy tam, to padła dawno temu osika. Wiele miesięcy temu, proszę Państwa, przy tutaj pracy, którą wykonywał leśniczy na gniazdach, trudno było zająć się tą osiką, bo zresztą i po co. Gniazdo, kolejne gniazdo, na którym nic nie rośnie. Pomimo tego nadleśnictwo dało, jak powiedziałem, zgodę leśniczemu i czerwone światło na to, żeby wyciął kolejną połać lasu. Proszę bardzo, tutaj Wzorem gniazda poprzedniego mamy płot w stanie takim, że możemy w każdej chwili przez niego wejść. Bardzo proszę, co tutaj rośnie, co widzimy, to czarny bez i nic więcej. Tam daleko, zaraz pokażę, proszę Państwa, tam daleko rośnie, leży przez płot przerzucona owa osika. Przez płot leży do środka gniazda. Jak dawno temu trudno powiedzieć. Ale popatrzmy, proszę bardzo. To wszystko jest jeżyna, czy też malina. Wszystko to przytłuczone śniegiem, przydeptane do ziemi, a w tym wszystkim rosnący, wystający z ziemi czarny bez. Panie nadleśniczy Nadleśnictwa Kraśnik, czy nie można by tu było przyjechać i zobaczyć, co to się dzieje w tym lesie? Czy ten Frania rzeczywiście pokazuje prawdę, a może Frania tutaj coś konfabuluje, kombinuje, może tutaj nic się nie dzieje, może tu jest bardzo ładnie. Proszę zobaczyć, że oczywiście jest bardzo ładnie. Przy tych robotach, po jednym z moich filmów, ktoś się ruszył, kogoś ruszyło sumienie, być może leśniczego, proszę Państwa, i odciął. Odciął, bardzo proszę, tą osikę. I to kolejny. Widzicie Państwo, że można w stopę strzelić. Powiem dlaczego. Wszystkie te gałęzie, które tam wpadły do gniazda, zostały w gnieździe niewybrane. Bo i po co? Takie była decyzja leśniczego. Tu, proszę Państwa, odcięto osikę. Proszę zobaczyć. To jest zdrowe drewno. To tutaj, to na dole. To wszystko jest zdrowe drewno bez oznak zgnilizny. Czyli byłaby z tej osiki papierówka, a na pewno opał. Jest dwie grube osiki, na pniu mają po centymetrów może 50. Byłoby 2-3 stosy? Byłoby. Nie należało tego wyrobić, tylko wyciąć, aby drogę przez gniazdo. Należało, ale przecież się nie zrobiło, bo i po co? Przecież się jest ponad wszystkim, proszę Państwa. Pan leśniczy Czachur tutaj był ponad wszelkim prawem, a z nim do spóły byli ci, którzy to w tym wszystkim utwierdzali. Pan inżynier nadzoru, który zamiast przyjść do lasu i postawić do pionu owego człowieka, po prostu zwyczajnie się bał albo wstydził. Trudno powiedzieć dlaczego. Wiem tylko, proszę Państwa, że jak gdziekolwiek indziej pan inżynier nadzoru jeździł, to różne to legendy o tym krążyły i opowieści, tak na Rudkach był gościem bardzo rzadkim. Proszę Państwa, to co widzimy tam dalej, to kolejne gniazdo ogrodzone już teraz przez ekipę Zuli. Ja jeszcze idę obok tego <laughs> dawnego gniazda ogrodzonego i proszę zobaczyć, nic tam, proszę Państwa, nie ma. Jest tylko czarny bez. Cały czas to drugie albo trzecie z kolei gniazdo podobne, a będzie za chwilkę jeszcze jedno gorsze. No i oczywiście stan płotów, bo tak jak mówię, żeby nie było, że się czepiam leśniczego obecnego. Nie, proszę Państwa, te płoty ów człowiek odziedziczył po poprzedniku i trudno się dziwić, żeby ich w trybie takim szybkim, nagłym wyremontował.
Tu, jak widzimy, prowadził leśniczy działania na szeroką skalę. Wycinał, proszę Państwa, co się dało w tym lesie. Mówię o poprzedniku, który w ramach tutaj, proszę Państwa, przebudowy tego drzewostanu założył rędnię i, jak powiedziałem, kolejne już wejście do owej rędni robił. Proszę zobaczyć, taka tam wywrócona brzoza czy inne drzewa tutaj leśniczego nie interesowały, bo i dlaczego? Leśniczego interesowało tylko to, żeby wyciąć co cenne, zabrać co cenniejsze i po prostu sprzedać. Idę do kolejnego gniazda, które, proszę Państwa, jest takim samym jak te dwa wcześniej przeze mnie pokazane. Tam na początku, jak się wchodzi na powierzchnię, są dwa przyzwoite, trzy gniazda przyzwoite, się zgadza, ja nie twierdzę, że tak nie jest, ale proszę Państwa, jak już kiedyś powiedziałem, ja tu nie jestem po to, żeby chwalić, tylko po to, by wytknąć to, czego nie ma, a że tutaj nie ma większości, to bardzo proszę popatrzeć. Teraz, proszę Państwa, popatrzmy na to, co widzimy tu w tym gnieździe. Otóż widzimy czarny bez. Tutaj z brzegu widzimy kilka dąbków, może 5, 6, 10 i tam dalej kilka. Pozostała część gniazda to czarny bez. Ja jeszcze obejdę kawałeczek dookoła, pokażę to z drugiej strony i zapytam po raz kolejny pana nadleśniczego. Panie nadleśniczy, skoro z 6 czy tam 8 gniazd założonych tutaj przez leśniczego, na połowie z nich nie rośnie nic, to jakim prawem uznaliście to za odnowione i kazaliście ciąć dalszą część lasu? Panie nadleśniczy, jeśli jest płot do powierzchni ogrodzonej, jak tutaj, ja przez ten płot przechodzę od tak po prostu w marszu. Proszę bardzo, jestem w tej powierzchni ogrodzonej. Trzyma tu jakieś jeżyna za plecy. Bardzo proszę, popatrzcie, to jest uprawa. Aha. Co to było? Może dzik? Nie, sarna. Sarna. Sarna, która ma problem tam na siatce. Wyjdę stąd, ona tu wyjdzie. Sarna, która jest, proszę Państwa, w gnieździe. Sarna, która ma teraz kłopot, bo nie będzie mogła z tego gniazda może wyjść. Będę jej dokuczał, to powolutku opuści którąś z dziur w tym tutaj płocie. Proszę Państwa, to jest powód, o czym mówiłem wielokrotnie. Zwierzę się męczy, wchodząc do gniazda przez takie właśnie rozliczne dziury. Staje się wtedy, zostaje zamknięte w pułapkę. Ono nie wie, w którym miejscu weszło i starając się wyjść, uderza w coraz to nowe części ogrodzenia i prowadzi to często do śmierci, a jak do tego dojdą jeszcze psy, to już na pewno. To, proszę Państwa, obraz gdzie leśniczy chwilę stąd dokonywał wyrębu gniazd kolejnych. To, co się przewróciło wcześniej, to, co się przewróciło później, było dla niego rzeczą obojętną. To czwarte gniazdo, na którym nie ma nic, panie nadleśniczy. Jak już zacząłem pytać, sarna mi w tym przeszkodziła, czy jeżeli 4 gniazda na 8, na nich nie ma nic, to uznaliście, że wszystko jest w porządku? Że to można kontynuować proces odnowy i ciąć następne? Na jakiej podstawie i kto podpisał na tych gniazdach udatność większą jak te 50%? Czyżby pani zastępca nadleśniczego była zastępca nadleśniczego podpisała? Pewnie tak. A gdzie jest obecny pan zastępca nadleśniczego, pan nadleśniczy? Gdzie jest obecny pan inżynier nadzoru? Nie widzi, co się dzieje w tym tutaj leśnictwie? Nie byłeś pan tutaj, panie inżynierze? Nie widział pan te sosny tej, która się przewróciła, i tych innych drzew <coughs> leżących poprzek tych płotów? Celowo mówię cicho, żeby nie niepokoić tej sarny. No, do tej pory pewnie już zdążyła wyjść, no ale jak mówię, szkoda jest zwierzęcia, ponieważ cierpi w tej sytuacji w trwodze, w strachu, próbując wyjść z matni, którą, proszę Państwa, przyszykował jej człowiek, fachowiec leśnej branży, według jego własnego mniemania i co niektórych jeszcze innych. Ja pokażę fachowość owego człowieka już po raz któryś na przykładzie tejże samej osiki, bo tam to zagrodzono to przejście, jakoś tam przeremontowano. Tutaj, proszę Państwa, ta osika leży na płocie od bardzo, bardzo dawna. I proszę zobaczyć, co się dzieje dalej. Przerosła ta osika, proszę Państwa, wszystko jeżyną, różnego rodzaju chabrem. I o dziwo, ktoś tutaj, moi Państwo, podciągnął tą siatkę do góry. A widzimy nawet dość niedawno, bo świeże są gwoździe wbite. Bo w tym miejscu można było wejść do gniazda. Teraz nie można, w tamtym można. No bo Frania pokazał, to się wyremontowało. Bardzo proszę. Panie nadleśniczy Nadleśnictwa Kraśnik i panie zastępco i panie inżynierze, to uprawa jest. To jest ostatnie gniazdo na północ w tymże wydzieleniu. Panowie nadleśniczowie, proszę przyjść, zobaczyć, co ten Frania chce od was. Może Frania drań wredny, czepia się was, poważnych gospodarzy.
Proszę Państwa, to wszystko, co tutaj leży. Proszę zobaczyć, jak się zachowuje przyroda w sytuacji, kiedy ludzie nieodpowiedzialni decydują o sprawach dla nich niepojętych, niezrozumiałych. Proszę zobaczyć, po jaką ciężką cholerę tam zostawiono, proszę Państwa, tą enklawę sosen, taką niewielką. Po to ją tam zostawiono, żeby teraz wiatr, który schodzi tam z nad lasu, z nad torów kolejowych, przewrócił tą sosnę. Proszę Państwa, to po to to zrobiono. Bohater leśniczy Krzysztof Czachur zostawił coś takie, proszę Państwa, i w tejże, proszę Państwa, enklawie zostawił dwie osiki z dziuplami, trzy osiki z dziuplami, dwie, trzy brzozy i ze trzy sosny. Po jaką to cholerę zostało zostawione? Ja tam przejdę, bo tam jeszcze jest kolejna ciekawość, o której ja wiem, a Państwo może jeszcze nie wiedzą. Otóż, proszę Państwa, tamte drzewa, gdzie teraz idę, były wyznaczone do wycinki. Na nich są kropki. Więc jak to w końcu? Wycinało się, wyznaczało się gniazda, powierzchnię gniazd, wyznaczało się do wycinki, proszę Państwa, drzewa, potem się ich nie wycięło. To zajmie trochę czasu, muszę obejść dookoła, ale będę ględził po drodze. Więc przy okazji pokażę kolejne gniazdo, bo tam nie zamierzałem do niego iść, bo daleko. Puste przewiei. Proszę Państwa, co się dzieje? Tutaj leśniczy na biało malował granicę gniazd. Coś się wydarzyło. Jest tu, proszę Państwa, kolejna rzecz, której nigdy wcześniej tutaj nie stosowano. To są takie kołeczki. To ma za zadanie powstrzymać siatkę, żeby zwierzę nie podnosiło jej do góry. Ówczesny leśniczy, proszę Państwa, nie znał takiego czegoś, nie wiedział, że takie coś się robi. No i nie stosował, ale ówczesny leśniczy wielu rzeczy nie stosował, bo być może i nie wiedział. Proszę Państwa, jak powiedziałem, obecny leśniczy tutaj niewiele jeszcze może. Zastał, co zastał, to obsadził i ogrodził. Ogrodził w sposób bardzo prawidłowy. Jestem, proszę Państwa, na terenie gniazda. Tutaj drzewa te, które widzę po drodze, były wyznaczone do wycinki. Akurat to nie było, ale któreś tutaj były. Ale któreś tu, o proszę bardzo, proszę bardzo, były. Gdzieś tam pamiętam. Tu, proszę Państwa, leśniczy dokonał szacunku. Proszę bardzo. Wyznaczył tą tutaj sosnę, tak. Wyznaczył, proszę Państwa, tą brzozę.
Wyznaczył tą sosnę, ale zdziabał drań farbę, żeby nie było widać. Proszę bardzo, o, tak po chamsku zdziabał. Wyznaczył tamtą sosnę. Proszę Państwa, skoro robi się szacunki, klupuje się to wszystko i wyznacza, to kiej cholery się to potem nie wycina. Co tu panują za zwyczaje? To powinno być wycięte i gdyby było wycięte, nie byłoby tego, co pokazywałem przed chwilą, że przewróciło się drzewo do środka. Tą brzozę też leśniczy wyznaczył. I teraz proszę zobaczyć gniazdo. To piąte gniazdo, w którym jestem. Jak mówię, nie zamierzałem tu przychodzić. Piąte gniazdo, gdzie, proszę Państwa, i pana nadleśniczego Nadleśnictwa Kraśnik rośnie czarny bez. I co na to wszystko? Uprawa odnowiona, udatność 50%, 50%, może więcej. Może jak panowie inspektorzy napisali, że 90% udatność była tam, gdzie, proszę Państwa, na gnieździe rosło 10 dębów. No ale panowie inspektorzy mogli, bo oni byli inspektorami. Przyszli i poszli, a pan tutaj jesteś, panie nadleśniczy. Panie zastępco i panie nadzoru inżynierze. Co to z tym wszystkim będzie? Trzeba będzie w końcu coś z tym zrobić. A może Frani odpowie, jeśli się odpieprzy od was, albo co? Idzie Frania dalej. Proszę bardzo, proszę zobaczyć, co tutaj w tym gnieździe i obok gniazda leży. Ja powiedziałem, leśniczy obecny nie został tutaj po to sprowadzony, zatrudniony, powołany, żeby sprzątał badziewiajstwo po swoim poprzedniku. On tutaj po prostu ma wykonywać gospodarkę leśną, a nie uprzątać dziadostwo, które pozwolono zostawić tutaj jego poprzednikowi. I teraz proszę bardzo, osika, którą zostawiono. Taką osikę, tamtą kolejną osikę zostawiono i tamtą sosnę, i tamte brzozy, i te, które widzimy, dwie sosny, które się przewróciły teraz do środka gniazda i leżą. I będzie świeżo miał robotę Zul, będzie klął, bo będzie musiał jeszcze raz to grozić, proszę Państwa. Czemu ci ludzie mają ponosić konsekwencje draństwa ich przełożonych? Choć leśniczy nie jest Zula przełożonym. Proszę Państwa, to sosna, którą wyznaczono do wycinki. Przy szacunkach brakarskich to nie są śmiechy, to nie są żarty, to są sprawy święte. Skoro ktoś to wyznaczył i zakropkował, tym samym zaewidencjonował, to się powinno wyciąć. Takich zmian się nie dokonuje, proszę Państwa, w trakcie gry. Nie zmieniamy zasad gry w trakcie jej trwania. Tu widzimy wyraźnie, że dalej, dalej powinno pójść gniazdo. Proszę bardzo, panie nadleśniczy. Tam dalej, żeś pan powinien wyciąć jeszcze gniazdo. Nie wycięto, bo co, barwinek, tak? Przyszło do głowy po moim filmie, że szkoda tej rośliny zniszczyć, zmarnować. Po jaką ciężką cholerę odsłoniono tutaj na tym odcinku ten barwinek? Po co? Żeby na złość komu zrobić? Barwinkowi? Frani?
Proszę zobaczyć. Pod sarna, może ta, która była w płotach. Proszę zobaczyć. Tam leży brzoza, długa na 2,5 metra, a tam poszła sarna. Być może, jak mówię, być może ta, która była jakaś taka trochę zestrachana, pojedyncza. Na to wygląda. Poszła, czyli jest wszystko w porządku. Proszę Państwa, leśniczy, który, proszę Państwa, wyznaczył tutaj gniazdo. Na gnieździe tym wyznaczył tą osikę do wycinki, ale jej nie wyciął. Ta osika, proszę Państwa, stoi nad torami kolejowymi. Ja już kiedyś mówiłem, że jak kiedyś komuś na łeb spadnie, to Frania wyciągnie film i pokaże. Niech się wreszcie ktoś nad tym zastanowi, co się w tym leśnictwie, moi Państwo, dzieje. Po jaką ciężką cholerę leśniczy tutaj wyciął po tej stronie kawałek tego lasu? Dlaczego nie wyciął w tym miejscu kawałka lasu, choć go wyznaczył? Dlaczego, proszę Państwa, leśniczy leśnictwa Rudki Krzysztof Czachur tego oto złoma osikowego, ja nie mówię złomo leśniczy, mówię o złomie osikowym, zostawił w trakcie pozyskania drewna? Wyciął tutaj po sąsiedzku dęby, wyciął graby. Dlaczego zostawił tą osikę jako co? Dlaczego, proszę Państwa, zostawił tamte dęby? One tam ledwie stoją, stoją nad samą linią kolejową. Dlaczego tak zrobił? Przecież miał jedyną okazję, żeby tutaj do środka, gdzie nie było żadnych drzew, te drzewa puścić. Ta okazja się później nie zdarzy, będzie uprawa i trudno będzie to zrobić. Dlaczego pan bohaterski leśniczy za zgodą pana bohaterskiego inżyniera nadzoru nie wyciął tamtych tutaj dębów? Co się dzieje w tym leśnictwie? Przecież to prywata jest, proszę Państwa, prywata, ja pamiętam dokładnie, tam leży brzoza pocięta, niezabrana. Jest na moim filmie. Leży. Tak. Wałek 1,20 m długi. Ta długa osika. Tak, panie nadleśniczy. Kto w końcu w tym lesie rządzi? Lepiej, żeby ten las rządził się swoimi prawami, wtedy by rósł, by coś tu było. Już po raz któryś z kolei przypominam o tym barwinku. Dlaczego zrobiono zamach na tą roślinę, chociaż nie jest chroniona. Ja mówiłem w moich filmach, kilka metrów stąd do tyłu, bardziej na południe, proszę Państwa, było miejsce zamachu, wysadzenia pierwszego, bodajże pierwszej akcji sabotażowej, jednych z pierwszych akcji sabotażowej wykonanych przez żołnierzy AK którzy tu przyjechali w noc sylwestrową z Warszawy, proszę Państwa, i dokonali owego zdarzenia, owego czynu. Tak? To nie znaczy, że musimy to miejsce, proszę Państwa, ogrodzić i odwiedzać w ramach jakichś tam pielgrzymek, ale to też znaczy, że musimy o nim pamiętać i musimy uszanować choćby i tą roślinę, która tutaj rośnie, a roślina ta się często właśnie kojarzy z takimi miejscami i z takimi wydarzeniami. Dlaczego? To tak wszystko działa pod górę. Co teraz tutaj w tym miejscu posadzą panowie nadleśniczowie? Panie inżynierze nadzoru, co pan tutaj planuje posadzić w miejsce wyciętych tutaj drzew i tamtych wcześniej, i tutaj tych, których nie ma? Jakie macie tutaj plany? Podobnie jak z tą modrzewiową aleją, którą wycięliście po to, żeby wyciąć? Gdzieś pan jest, panie inżynierze nadzoru. Co jest tam ten wałek, który tam leży, ma 2,40, może więcej, i ten tu wcześniejszy. Czym są? Mają tu leżeć na zgnicie? Panowie, panowie, dlaczego została tam ta osika? Tu leśniczy powycinał wszystko, tak? Jeszcze się wrócę. Ja to dokuczny jestem. Proszę Państwa, tu wycięto sosny. Piękne sosny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sosen. Widzimy, że gruby. 7 sosen. Tu wycięto brzus, dwie osik. Tam dalej wycięto, proszę Państwa, grubą sosnę piękną. Bardzo proszę. Tą wycięto sosnę, bo była gruba. Tak? I nie bał się pan Zul, że mu poleci na tory, tak? Nie bał się pan leśniczy, że trzeba będzie tory zwijać na okoliczność ścinki tej sosny, tak? Ale nie ścięto, proszę Państwa, tej sosny tutaj, bo ta jest paskudna i została. I nie ścięto tutaj tych osik, bardzo proszę. Panie nadleśniczy, wyznaczył pański człowiek to do wycinki. Tą wyznaczył, ja tak pokażę może z bliska. Wyznaczył, tą wyznaczył, to dawne. Tak? Szacunki w ogóle na tą powierzchnię były robione, proszę Państwa, w czasie innym niż pozyskanie, ale to już jest rzecz inna i do niej się można przyzwyczaić. Tą, proszę Państwa, osikę kolejną. I tą kolejną osikę, panie nadleśniczy. I tą tutaj osikę, panie nadleśniczy. I tego graba tutaj, i tamtą osikę nad tym tutaj placem, i tą brzozę, i tamtą sosnę, i tamto jeszcze co by nie było. Proszę zobaczyć. Chwilę stąd jest trakcja kolejowa i elektryczna. Tutaj panowie kolejarze zrobili, patrzcie, jaki piękny porządek, taką drogę dojazdową sobie zrobili, żeby w razie czego można było dojechać do wypadku. A panowie leśnicy zostawili im po sąsiedzku takie dziadostwo.
I grając niejako z czyimś zdrowiem, a być może życiem. Jesteś, panie nadleśniczym tego nadleśnictwa. Dlaczego nie można pewnych spraw tutaj nijak przerobić, przekalkulować? Dlaczego, proszę Państwa, na pasach Kenidza do niedawno jeszcze był taki syf? Dopiero w tym roku pan inżynier nadzoru ruszył się w tym temacie po filmie Frani, który pokazywałem z oddziału 458 bodajże 8 chyba, tam gdzie jest cmentarz z pierwszej wojny i bajzer, który tam w tym czasie panował, nie wiem czy posprzątany, czy nie, bo dawno tam nie było. Także ciekawości tu dość, ale pytanie, jak mówię ostatni raz i to samo. Jakim prawem zostały tamte drzewa w środku wyznaczone? Jakim prawem kontynuujemy pozyskanie, proces przebudowy, jeżeli na połowie gniazd nie ma, proszę Państwa, udatności nawet może 10-15%? Jakie prawa rządzą tym leśnictwem i generalnie to tym lasem, nadleśnictwem też może? Jakim prawem chciano zniszczyć ten barwinek? Udało się, bo Frania w porę zareagował. Gdyby nie, to przecież te małpy wycięły ten las, to by i zaorały ten barwinek. No ale tam zaorało na początku, a ja broń Boże, mówiąc małpy, nie miałem na myśli orzących, <laughs> żeby było jasne. Nigdy się nie czepiam do tych, którzy tutaj wykonują pracę tą fizyczną, podstawową, bo to są ludzie, którzy pracują ciężko za nie zawsze duże pieniądze. Ludźmi, którzy robią szkodę tym lasom, to są ci, którzy, proszę Państwa, nad tym wszystkim stoją i niby nadzorują.